Siemanko, także zaczynamy FIFA dwadzieścia jeden Web App. Pierwszy dzień, dostępny dla normalnych graczy. Raczej tutaj wybór mm, powinien być prosty. Myślę, że wezmę Francję. Mhm. Okej. Zobaczmy, co nam tu wyszło. No, jest tutaj ktoś z Bundesligi, a reszta takie jakieś tam popierdółki. O, jeszcze jest Sako, złota karta. Zobaczmy tutaj ławeczkę. No, specjalnie, <clears throat> jak to na początku nie ma nic ciekawego. Jest też znowu jakaś karta złota. Może później ją przestawimy. Dobra, no to teraz co tutaj mamy zrobić? Wypożyczony piłkarz. Kogo by tutaj zmienić? No chyba ten najsłabszy overall. Klikamy. No chyba Pogbuś będzie. A, chodź do nas. Okej. No to jestem bardzo ciekaw, co z tych paczek wypadnie, bo zazwyczaj z tych powitalnych zawsze wypada to samo. No i nigdy nie mogę nic trafić. Raczej jest jakieś, no ostatnio pamiętam, trafiłem w poprzedniej Fifie. Miałem, był Men-, Mendy chyba, tak? Czy nie? Tak, chyba był Mendy z Realu. Jeszcze jakaś karta, która była całkiem droga. Chyba, nie wiem czy nie Sissoko nawet, ale no nie pamiętam już. No ale to były takie dwa trafy, które no trochę pozwoliły mi tam sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy zarobić na początku. No ale tym razem zobaczymy, jak będzie. Może będzie lepiej, a może nie. Okej, no to o, mamy, mamy herb Śląska, Wrocław, no to jako że jest to nasz jedyny reprezentant w tej grupie, no to oczywiście wybierzemy Śląska. No dobra, jakby było wszystko. No i tutaj oczywiście już piękny ekran aktualizacji, który będzie nas informował już niedługo, co tydzień z piękną aktualizacją. No i standardowy pakiecik jest złota paczka piłkarzy razy cztery, jakaś piłeczka stadionowa i tysiąc pięćset monet. Dobrze. No to zobaczmy, co my tu mamy w tym pierwszym piku. Nie wiem, mam wrażenie, że chyba wszędzie są te same karty, bo widziałem kogoś, kto wybierał Haalanda właśnie zamiast Arnolda, więc to jest chyba raczej to samo wszystko. No nic, jedziemy dalej. Zobaczmy sobie nasze paczuszki. Powitalne, no to no, zaraz zrobimy sobie to wyzwanie standardowe. Jeden piłkarz, ale to może później, albo nawet nie wiem, czy jest sens to pokazywać.
Na razie jeszcze tutaj nic nam się nie pokazuje. Zobaczmy na rynku, co to jest ciekawego. Yy, tak, nie ma żadnej, jest talerz. No dobra. No to otwieramy te paki chyba, nie? Najpierw może z, z pierwszego tą, no bo tutaj nic nie będzie ciekawego. Tak na rozgrzewkę, żeby trochę rozgrzać dropik. Dobra, chuj mi, po chuj mi to, dobra, idziemy. No to zaczynamy od końca czy od początku? A tam od początku jedziemy i uwaga! O, jest złota karta, jest świecąca karta, rzadka karta, dobrze, jest dobrze. Dobry początek. Może będzie lepiej, kto wie, no tak wiadomo, nic jakiegoś ciekawego, ale też tutaj widzę całkiem ciekawe karty z Premier League na początek Masuaku, nie tak źle, już mamy lewego obrońcę. Hmm, to tu jeszcze jest, no tak już chyba nic ciekawego, raczej na sprzedaż. No dobrze, no to jedziemy kolejną i uwaga, i jest, o proszę bardzo, idziemy cały czas do góry, osiemdziesiąt trzy Dubrawka, jest Mustafi, jest, kto tu jeszcze jest? No, Sessegnon, o, też się przyda na lewą pomoc, jak najbardziej. No, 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 jest całkiem ciekawie, no, ale przydałaby się jakaś taka, no, trochę więcej warta karta tym razem. No i co, może zobaczymy, może teraz będzie jakieś więcej niż osiemdziesiąt trzy, proszę Państwa, i uwaga, o, jest Soyuncu, okej. Nie najgorzej, znowu z Premier League piłkarz, także na pewno się przyda, jest Keane. Widzę tutaj jest Stevens. Mhm, no dobra. No dobra, no to otwieramy ostatnią, no i... No i to by było chyba dzisiaj na tyle. Mm-hmm. No już niestety, chyba nie tym razem, ale zobaczymy. Dobra, zrobimy jeszcze szybko te wyzwania. Okej, i została nam nasza paczka dwóch piłkarzy z tego pierwszego S B C i co tu będzie? No i nic, ale jest chociaż <laughs> jedna rzadka karta, no proszę. Kto by pomyślał? Dobra, no to byłoby na tyle. Dziękuję wam dzisiaj za uwagę i na razie.